Witam Was, moi kochani. Eee, jestem lekko niewyspany, ale drzemałem dwie godziny po drodze, więc dopiero dotarłem pod Millau. Jest piąta rano. I powiem wam, że o tej godzinie to jeszcze z nikim się nie spotykałem. Napisał do mnie Karol. I się tak umawialiśmy, umawialiśmy, bo on wiecie, idzie w drugą stronę, ja w stronę Barcelony. Miałem do niego dzwonić, jak zajadę. Tu stoi. Także ja muszę przeklepać stary adres na nawigację i przedzwonić i widzimy się za chwilę. Wyjechałem właśnie z parkingu. Z Karolem się pożegnałem. Stwierdził Karol, że jest niewyjściowy, nie chce się do kamery pokazywać. No ale bardzo, bardzo sympatyczny chłopak. Normalny, można szło pogadać. On niedawno jeździ na busach. I, i stwierdzi, twierdzi to samo co ja, <laughs> czyli że ta praca wcale nie jest taka mega uber cudowna. Dlatego z zewnątrz tak wygląda. A tymczasem pogoda nie rozpieszcza. Ja mam jeszcze czterysta trzydzieści kilometrów, tak na trzynastą gdzieś będę. Mniej więcej. Dobrze, że akurat ten okres taki, gdzie świta i gdzie mi się spać najbardziej chce, to sobie przesiedziałem i z Karolem przegadałem. To nie jestem ani rozespany, ani nic. Można lecieć. Wróciłem do piekła. Właśnie byłem wyjść na chwilę. Bo tam Excepio, coś tam, ja hiszpańskiego nie znam. Ale firma była nawet... Firma była nawet pod tym adresem, pod którym miała być. Bez problemu znalazłem. Jak na Hiszpanię? Cud. Tu jest Expedicio, czyli chyba wywozy. Nas interesują przyjęcia, także jadę na drugie rampy i tam zaraz się będę pytał, czy to jest tam, czy nie tam. Nie wiem, czy wam to już mówiłem, a to jest jedna z tych rzeczy, które, które lubię najbardziej w tej, w tej firmie. Pracy na chłodni. Właśnie jestem rozładowywany. Czekam sobie w aucie. Baja.
Tak by the way, trzynasta dotarłem, bo jest trzynasta jedenaście. Więc trochę mi zeszło, ale tam po tych górach w Niemczech deszcz, pogoda. W nocy tam miałem trzy godziny postoju łącznie na sen, także jakoś dzisiaj nie, nie miałem weny do jazdy strasznie. Strasznie mi się jechało. Z racji tego, że się rozładowałem już, idę spać. Czy... Nie wiem jeszcze, czy na górze, czy na dole, bo nie wiem, czy mi się chce wszystkie graty przerzucać, a na górze może być zaduch. Na dole sobie uchylę szyby, będzie lepszy przewiew. W każdym razie aparat idzie pod prąd, bo już mu bateria zdycha, a ja idę luli. Także do zobaczenia, nie wiem za ile. Albo mnie obudzą, albo za parę godzin. Witam po przerwie. No więc słuchajcie, dostałem es em es a. Ładuję jutro. Zdążyłem się przespać trochę. Jeszcze się prześpię całą noc, jutro dopiero ładuję. I na Francję jadę, na północ Francji, tak pod Rennes, to taki północny zachód Francji. W miarę fajna trasa tu stąd jest, także narzekał nie będę. No a co? Zobaczymy co dalej. Jedna paleta sto pięćdziesiąt kilo, dwadzieścia chyba siedem kilometrów mam podlotu, to dzisiaj mam na stację dwadzieścia dwa, to sobie podjadę. A jutro będziemy kontynuować naszą podróż. No i żeby nie przedłużać, to, to jadę na ten parking, nie? Coś wam jeszcze dzisiaj opowiem, ale to jak zajadę na parking. Zanim jeszcze pojadę, wieje trochę, kurczę, to wam coś pokażę. Spójrzcie tam, jaki czad. To są góry, a to wyżej to są chmury. I normalnie za tych ciemnych, nie wiem, czy to burzowe, deszczowe, za tych ciemnych burzowych chmur normalnie białe sobie wyfruwają. Czadersko.
Ja już jestem bardzo niewyjściowy, dlatego nie widzicie mnie, tylko mój kurnik. Miałem wam coś powiedzieć, ale zeszło. Miałem dość poważną rozmowę ze znajomym. Potem jeszcze parę osób mi przytruło tyłek. No i niestety. Nawet nie wiem, która jest godzina. Ale już myślę, że około dwudziestej trzeciej. dwudziesta trzecia sześć. Także w ten oto sposób się z wami żegnam. I, i idę sobie lulu, bo jutro załadunek i lecimy do Rennes. Dobranoc wszystkim.